Dzień dobry. Zapraszamy na ostatni filmik dotyczący monet z aukcji drugiej. Tym razem będą to monety wybrane przez nas jako ciekawsze pozycje typologicznie. No i cóż, nie będziemy zbędnie przedłużać. Mamy do omówienia zaledwie bądź aż 5 monet. Zaczniemy sobie od pozycji, która jest spośród nich taka najmniej oczywista, najmniej charakterystyczna. Jest to, można by powiedzieć, zwyczajny, najprostszy półgrosz litewski Zygmunta Starego. Rocznik 12, moneta Sigismundi, Magni Ducis Litwanie. Cóż więc w nim niezwykłego? Oczywiście poza stanem zachowania, który jest całkiem fajny, jest to jeszcze nieopisana przebitka w Sigismundi. Tutaj widzimy, że pod D kryje się inna litera. Jest to litera C bita tą samą puncą co D, co widać bardzo ładnie w słowie ducis. Tutaj jeżeli się przyjrzymy, mamy jedną puncę obróconą bądź nieobróconą. Taka ciekawostka nieopisana w katalogu Early Lithuanian Half-Groats, czyli w katalogu zielonym autorstwa Dmitriego Huleckiego, Bagdonasa i Daraszkiewicza. Kolejną pozycją, którą się zajmiemy na tym filmiku, jest pozycja również ciekawa typologicznie. Bardzo ładny szóstak lwowski, menniczy Jana Kazimierza. Piękna pozycja, niestety lekko uszczerbiony krążek. Co w niej jest takiego ciekawego? Oczywiście stan zachowania sam w sobie, jak na szóstaki lwowskie jeszcze do niedawna raczej krążyły po rynku tylko sztuki w stanie trzecim. Dopiero od paru lat pojawiają się ładniejsze egzemplarze na rynku w większej ilości. Natomiast tutaj dodatkowo mamy egzemplarz bez herbu Ślepowron, także tutaj jest to duża rzadkość typologiczna. No i przez to również jest przez nas zaklasyfikowany jako spora ciekawostka. Kolejną pozycją typologicznie ciekawą jest dukat saskopolski Augusta Mocnego. Moneta, można powiedzieć zwykły dukat Augusta Mocnego, 1702 rok. Stanowo nie jest to pozycja najwybitniejsza, niestety. Jest po zawieszce.
Natomiast w dalszym ciągu detal zasługuje na sporą uwagę, bo jest naprawdę ładny. Widać, że sztuka, która została wykorzystana jako biżuteria, została wybrana nieprzypadkowo. Jednak pochylmy się właśnie tutaj nad rewersem. Jest to rewers typowy dla dukatów Augusta Mocnego, jednak nietypowy dla mennictwa polskiego. Tutaj oprócz pięciopolowego herbu, pięciopolowej tarczy herbowej z herbami Polski i Księstwa Litewskiego, z herbem Sasów, mamy bardzo dużo utensyliów militarnych, czyli mamy chorągwie, mamy szable, armaty, czyli wszystko, co związane z prowadzeniem wojny. Oczywiście August Mocny był znany ze swoich zamiłowań militarystycznych, natomiast tego typu przedstawienia są w polskim mennictwie raczej rzadkie, dlatego też uznaliśmy, że jest to pozycja ciekawa z tego względu typologicznie. Kolejną ciekawostką typologiczną, podkreślamy to, pokazujemy tu monety ciekawe typologicznie, naszym zdaniem, oczywiście nie każdy musi się z tym zgadzać, jest bardzo rzadka moneta zakonu krzyżackiego, jedna z ostatnich monet zakonu. Jest to klipa ćwierćtalarowa z przedstawieniem Matki Boskiej z Dzieciątkiem i herbu Wielkiego Mistrza, orła na krzyżu. Tutaj egzemplarz, oprócz tego, że ciekawy typologicznie, jeszcze w bardzo dobrym jak na te monety stanie zachowania, ponieważ tutaj bardzo często są to monety bite bardzo niecentrycznie, gdzie bardzo ciężko jest odczytać wyobrażenia na nich zawarte. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze fragmenty legendy, co w ogóle nie zdarza się prawie nigdy. No i często są to monety w stanie, którym, jak to niektórzy mówią, obraz trzyma się na patynie, czyli są to monety bite z tak słabego srebra, że bardzo często do naszych czasów dochowały się w stanie ledwo, ledwo czytelnym. No i ostatnia pozycja nie jest przypadkowo wybrana jako ciekawa typologicznie, nie jest też przypadkowo wybrana na koniec, ponieważ jest to taki creme de la creme. Ostatnia pozycja dodana na aukcję, na e-aukcję drugą. Jest to jeden z najrzadszych trojaków polskich w tej chwili. Moneta, do której notowań w handlu nie trafiliśmy. Moneta nieobecna w kolekcji Igera, obecna w zasadzie jedynie u Czapskiego.
Czym się wyróżnia? Oczywiście ci, którzy znają się na trojakach, już pewnie wiedzą, widzą, natomiast oczywiście wyjaśnimy też pozostałym. Mamy tutaj małe popiersie królewskie, które w ogóle w żadnym miejscu nie rozdziela nam legendy otokowej, która dodatkowo biegnie od lewej strony od poziomu godziny 7, gdzie przeważnie zaczyna nam się tutaj od godziny pierwszej i jest przedzielona. Tego typu monety jest to jedyna odmiana typologicznie. Wariant wybity prawdopodobnie tymi samymi stemplami co egzemplarz z kolekcji Czapskiego, także tutaj mamy po prostu jedną parę stempli, najprawdopodobniej użytą do produkcji tych trojaków. Egzemplarz dodatkowo w bardzo fajnym stanie, jedynie z lekkim wyszczerbieniem. Moneta naprawdę bardzo, bardzo rzadka typologicznie. Dla porównania inne rzadkie trojaki Batorego są to na przykład trojaki z 1580 roku z herbem Glaubicz. Natomiast o ile one pojawiają się w handlu, nie można powiedzieć, że regularnie, ale od czasu do czasu, o tyle pozycje z 81 roku z tej odmiany i odmiany siostrzanej nie pojawiają się w handlu prawie w ogóle. Ta konkretna odmiana, gdzie popiersie nie przedziela legendy otokowej w żadnym miejscu, nie pojawiła się na rynku polskim co najmniej od kilkunastu, a prawdopodobnie od kilkudziesięciu albo i więcej lat, ponieważ do żadnych notowań tej monety na rynku rodzimym nie dotarliśmy. Na OneBidzie tego typu monety nie były jeszcze wystawiane, co też tutaj mamy nadzieję, że w jakiejś mierze rozpropaguje ten portal jeszcze bardziej niż jest to w tej chwili. No i cóż, jest to ostatni filmik poświęcony monetom z naszej aukcji drugiej. Aukcja już po weekendzie, także za parę dni. Zapraszamy już dzisiaj do rejestracji. Prosimy raczej o nieodkładanie tego do ostatniej chwili, ponieważ w trakcie aukcji ze względu na obowiązki dodatkowe <laughs> części naszych pracowników po prostu możecie Państwo nie zdążyć zalicytować pozycji, które akurat będziecie chcieli. Także tutaj zdecydowanie polecamy wcześniejszą rejestrację, no i oczywiście udział w aukcji na żywo. Także dziękujemy za uwagę. To by było na dzisiaj na tyle i do zobaczenia w następnych filmikach.